Witajcie. W czwartym problemie, jaki się bardzo często pojawia po sesjach, to są amulety na w cudzysłowie ochronę. A tak naprawdę z naszej praktyki wynika, że nie ma czegoś takiego jak amulety na ochronę. Jeszcze nie zdarzyło nam się, by jakikolwiek amulet kogokolwiek ochraniał. Przeciwnie, amulety to najczęściej zezwolenie na ingerencję różnego rodzaju bytów, które z tych amuletów wchodzą. I teraz, jakie amulety, na jakie należy zwrócić uwagę? W ogóle w trzecim punkcie powiedziałem, że frakcja Draco, czyli jedna z najwyżej usytuowanych frakcji demonicznych w hierarchii u szatana, po drugie, jedna z najbardziej agresywnych frakcji, które potrafią kompletnie zniszczyć ludziom życie, oni są przywiązani właśnie do różnego rodzaju biżuterii, w tym amuletów. I jak sprawdzamy na przykład w tym wypadku mężczyzn, to jeżeli oni mają jakieś amulety, to najczęściej właśnie wchodzą z nich właśnie Draco, wręcz zmuszają ludzi do tego, żeby sobie zrobili bądź nabyli jakieś amulety, w których oni będą mogli wchodzić bezpośrednio, atakować zarówno daną osobę, która ten amulet posiada, ale także rodzinę, bliską osobę, współmałżonka. Dlaczego? Dlatego, że mają prawo. O ile ktoś ma kontakt na przykład z Draco, to on na bazie kontaktu może atakować tylko tą jedną wybraną osobę, ale jeżeli ktoś robi sobie na przykład amulet, zawiesza go na szyi i wtedy wprowadza byta do całego domu i wtedy ten byt może atakować każdą osobę i byty do tego namawiają ludzi, żeby oni właśnie sprowadzali sobie różnego rodzaju amulety, które według nich, według tych ludzi oczywiście, zakładają, że będą ich chronić, a tak naprawdę wprowadzają do swojego życia kolejne istoty, które zakłócają ich szczęście, odbierają im energię, wpływają na ich życie, ustawiają im też życie, bo oczywiście byty też dążą do tego, żeby to życie było jak najbardziej nieprzyjemne, żeby ten człowiek wytwarzał jak najwięcej energii, najwięcej niskich energii, czyli energii frustracji, cierpienia, strachu, niepewności itd. I jakie amulety wpływają na to, że można podejrzewać, że mają przede wszystkim niskie energie i wchodzą z nich byty. Teraz zwróćcie uwagę, amulety z wszelkiego rodzajami pism, na przykład pisma runicznego, różnego rodzaju hieroglifów, pisma językiem arabskim, pisma językiem hebrajskim. Jeżeli nie znacie znaczenia, a większość ludzi oczywiście nie ma pojęcia, co jest na tym napisane, na tym danym amulecie, przepraszam, to najczęściej te pisma są różnego rodzaju zaproszeniami, różnego rodzaju bytów, bądź w ogóle albo wywołują ich po imieniu, bądź po prostu przywołują ich jakąś sentencją. I ludzie nieświadomie noszą coś, co ich zaprasza. Mieliśmy w ogóle nawet taki przypadek, że kobieta dostała kartkę Zwykłą kartkę z zapisanym pismem runicznym, kilka znaków było i ona to nosiła w portfelu i zobaczyliśmy przy niej byta demonicznego, piekielnego, który był przy niej cały czas, angażował się w jej życie, ustawiał jej życie, ona czuła jego obecność. I ta kobieta powiedziała, że to będzie ją chronić. To był właśnie taki jej amulet, który ona nosiła w portfelu. Zwykłą kartkę sobie włożyła i zapomniała o niej. Z pismem runicznym, a które było zaproszeniem danego byta piekielnego, który angażował się, ustawiał jej życie po prostu i czerpał z niej energię. Więc mówię, pierwsze, co jest podejrzane dla osób, które mają już jakieś amulety, to przede wszystkim niewiadomego pochodzenia pisma, których nie znacie znaczenia, nie wiecie, co one oznaczają, co oznaczają te symbole i tak dalej. To jest od razu już podejrzane. Czyli druga rzecz, skróty najróżniejsze, czyli na przykład jeden z takich najbardziej popularnych skrótów, który jest olbrzymią manipulacją, czyli JHS, czyli tak naprawdę ludzie myślą, że tłumaczy się im, że to jest skrót imienia Jezusa, a tak naprawdę to jest skrót trzech egregorów staroegipskich, Izyda, Horus, Set. I to ten na przykład napis płonie w energii źródła, bo jest po prostu skrótem energii demonicznych. I w momencie, kiedy ktoś na przykład ma zapisy, jakieś kartki, jakieś chrzcin i tak dalej z tymi akurat egregorami, skrótami, to może podejrzewać, że może z tego coś wchodzić. Nie zawsze wchodzi, a to wszystko zależy od tego, z jakimi bytami ktoś ma kontakt, bo jeżeli ma z bytami, które stoją wyżej w hierarchii, to te napisy, pomimo że pozwalają mi wchodzić, oni nie będą z tego wchodzić, bo nie mają prawa. Dopiero w momencie, kiedy ktoś zerwie kontrakty, czy my będziemy asystować z ciałem subtelnym, by ono zerwało, zerwie te kontrakty, to automatycznie wtedy zaczną wchodzić z tych różnych właśnie takich skrótów, które są symboliczne, prawda? Zawierają imiona jakieś skróty imion jakichś egregorów i automatycznie stają się zaproszeniem dla tych bytów. Inne symbole typu na przykład trójkąt. Na przykład nie świadkowie, ale anonimowi alkoholicy dostają często medale, na których są trójkąty. Jeden ze symboli, symbol szatana. Prosty symbol, bardzo prosty, jak trójkąt, ale oznacza właśnie szatana. Dlaczego? Dlatego, że oznacza hierarchię, jaką on stworzył. Czyli na samym dole trójkąta są istoty, w tym ludzie, którzy mają, że tak powiem, najmniej uprawnień. Im wyżej tej hierarchii trójkąta, tym są istoty coraz bardziej potężniejsze, które mają pod sobą więcej istot, którymi zarządzają, a na samym szczycie tego trójkąta jest szatan. Dlatego sam trójkąt dla nich oznacza po prostu jakiś symbol, który ich oznacza. I też automatycznie taki medal dla takiego który otrzymuje taki anonimowy alkoholik, daje możliwość wchodzenia bytom właśnie z takiego medalu. Skrzydła. Skrzydła anielskie to jest symbol też demoniczny. Ponieważ, dlaczego? Ponieważ to jest atrybut tych istot, ponieważ aniołowie ze źródła nie mają żadnych skrzydeł. Oni przypominają po prostu ludzi. To jest jak gdyby pierwowzór istoty inteligentnej, jaki powstał w momencie, kiedy źródło w ogóle zaczynało tworzyć pierwsze istoty. I człowiek, pomimo że taka jako istota inteligentna we wszechświecie w tej chwili nie jest często spotykany, bo jak pytaliśmy się źródła, jak często można spotkać człowieka jako istotę inteligentną we wszechświecie, to źródło powiedziało, że takich istot jak podobnych do nas jest poniżej 1%. Natomiast jest wiele innych istot. Natomiast jako ludzie, jako taki powstaliśmy pierwsi. To był jak gdyby, i to jest w ogóle ulubiony wzór dla źródła, dla Stwórcy. I między innymi też, jak sprawdzaliśmy, to każdy anioł, który służy przy źródle, ma wygląd ludzki. Niezależnie od tego, w jakiej części wszechświata pracuje, służy, to ma wygląd ludzki, niezależnie od tego, jakie istoty na danej planecie egzystują, żyją, też ma właśnie wygląd ludzki. Więc skrzydła. Skrzydła też są symbolem demonicznym i bardzo często ludzie na przykład mają jakieś skrzydełka w formie niby, że to amulet na ochronę, bo że będzie ich chronić jakiś tam anioł. Tak naprawdę to jest symbol demoniczny i one też bardzo często z takich przedmiotów wchodziły różnego rodzaju istoty, które no, angażowały się, ingerowały w czyjeś życie. No i oczywiście amulety wykonane własnoręcznie. Tutaj też byty potrafią się zaangażować w momencie, kiedy ktoś sobie wykonuje jakiś kamień. Jeżeli jest już byt w waszym otoczeniu, to bardzo często chce, żebyście nosili już coś przy sobie. Więc robicie amulet niby na szczęście z jakiegoś kamienia, a tak naprawdę on wkłada w pomysł to, on was namówił na ten amulet, wykonujecie go, a on już prowadzi waszą rękę i w momencie, kiedy zawieszacie to na szyi, to możecie się spodziewać, że on już będzie z tego wchodził, a jeżeli nawet nie wchodzi, to będzie poprzez ten amulet pobierał z was energię. Więc i na koniec różnego rodzaju amulety po rytuałach. Bardzo często ludzie kupują jakieś amulety już w sklepie ezoterycznym i gdzieś tam w opisie jest napisane, że ten amulet już jest ochronny. Co to znaczy? To znaczy, że już jest po jakimś rytuale, ktoś wykonał na nim jakiś rytuał, czyli automatycznie jest to przedmiot rytualny, nie tylko amulet, ale i przedmiot rytualny, który pozwala bytowi danemu, który jest autorem danego rytuału, wchodzić przez ten amulet akurat. I w momencie, kiedy już nabywacie ten przedmiot, nawet jeżeli normalnie by nie miał żadnych energii, był zwykłym jakimś kamieniem, to w momencie, kiedy ktoś na tym kamieniu wykona jakiś rytuał ochronny autorstwa danego bytu, to automatycznie ten byt wkłada w to swoją energię na mocy prawa energetycznego, prawa własności i ten amulet od tego momentu nie tylko nie będzie Was chronił, ale będzie z Was czerpał właśnie energię i będzie ta energia <clears throat> przekazywana do właściciela tego przedmiotu, bo to nie będzie już Was przedmiot, a będzie przedmiotem rytualnym, więc ten byt, można powiedzieć w cudzysłowie, będzie pobierał z Was haracz za to, że nosicie i wierzycie, że ten przedmiot Was chroni, a tak naprawdę nie chroni, tylko pobiera z Was energię. Teraz, co jest też bardzo ważne na koniec tego problemu czwartego, to jest to, że jeżeli bardzo często się zdarza tak, że kobiety noszą różnego rodzaju naszyjniki, wisiorki czy amulety na szyi, a to z czasem, jeżeli na szyi jest czakra gardła, czakra gardła zasila między innymi tarczycę. Jeżeli przez lata jest blokowana tarczyca, to z czasem możecie mieć duże problemy właśnie z tarczycą. I bardzo często jak kobiety się do nas zgłaszają, to mają właśnie problemy z właśnie tarczycą. Dlaczego? Dlatego, że ta czakra poprzez amulet różnego rodzaju z niskimi energiami jest blokowana. Ale nie tylko. Jeżeli wisiorek jest długi i gdzieś przy sercu, to też możecie mieć problemy z sercem. Serce może pracować nierównomiernie, możecie mieć właśnie problemy z jakimś krążeniem i tak dalej. Jeżeli długo będziecie nosić ten amulet czy naszyjnik właśnie blisko serca, to też musicie zwrócić uwagę na to, czy ten amulet nie blokuje tych dwóch ważnych czakr. Zresztą właściwie tak naprawdę każda czakra jest ważna, z tym, że jeżeli zasłaniacie czakrę gardła, to będziecie mieli problemy z czasem, problemy będziecie mieli z organami zasilanymi przez tą czakrę, a jeżeli czakra serca jest zasłaniana tym przedmiotem, to jest blokowana i energia jest jak gdyby zabierana częściowo przez ten przedmiot, więc możecie mieć też problemy na przykład właśnie z sercem. Dlatego na to też musicie zwrócić uwagę. Co więcej, jeżeli ktoś robi sobie w ogóle tatuaże, na przykład bardzo często ostatnio zauważałem tatuaże na szyi, u kobiet na przykład, to też czasem te kobiety będą miały problemy z tarczycą. A jeżeli ktoś robi sobie tatuaż blisko serca, to jest po prostu szybka droga do tego, żeby mieć problemy z sercem, ponieważ jeżeli byt włączy pobór energii z tej czakry, to czakra to i serce nie wytrzyma po prostu ubytków energii, ponieważ to zawsze oznacza ubytki energii, ponieważ czakra Jedynie jak jest w 100% otwarta, to zasila w pełni po prostu serce i te narządy w pobliżu serca, czakry serca. Także na to też powinniście zwrócić uwagę. I to tak samo na koniec jeszcze będzie to samo, jeżeli chodzi o pierścienie Atlantów i najróżniejsze pierścienie różnego pochodzenia, które też nosicie dla ochrony. Nie ma takiej rzeczy, żeby coś Was chroniło. Jedynie broni Was źródło, jeżeli zwracacie się do źródła. Jeżeli wierzycie w to, że Was źródło chroni, to jest jedyny Wasz amulet prawdziwy, który naprawdę Was chroni. Nie ma czegoś takiego jak amulet, który chroni ludzi. Co więcej, jeżeli ktoś wierzy, że kamień jakiś ma sam w sobie właściwości ochronne, to nieprawda. Oczywiście chodzi o kryształy, bo sam kamień jako taki też tym bardziej nie ma. Natomiast kryształy, oczywiście to prawda, że potrafią gromadzić energię, jeżeli się tą energię skumuluje, bo one po prostu służą mniej więcej jak power bank, czyli magazynują energię. Natomiast po pierwsze, trzeba umieć tę energię zgromadzić, czyli na przykład poprosić źródło, żeby zesłało energię, a po drugie trzeba umieć ją odzyskać, czyli wydobyć z tego kamienia, bo samo to, że ktoś nosi coś, kamień, który jest zgromadzony, ma w sobie jakąś energię, na przykład ze źródła, to nie znaczy, że on automatycznie będzie oddawał tę energię. Nie. Więc mówię, to jest takie złudne, że wierzyć w to, że kamień sam w sobie ma jakieś właściwości zdrowotne czy ochronne, energetyczne. Najczęściej to jest pułapka, za tym się kryją najczęściej byty, które chcą, żebyście po prostu ich energię nosili przy sobie. I dążą do tego, żeby ten amulet został albo automatycznie już jest skażony ich energią, albo dążą do tego, żeby na początku amulet neutralny został skażony ich energią, żeby móc za ich pomocą pobierać z Was energię. Dlatego na koniec przestrzegam Was, jeżeli macie jakiekolwiek amulety, to ich się najlepiej pozbędźcie. Wtedy będziecie mieli pewność, że nic z nich nie będzie wchodzić, nie będzie Was atakować. Dziękuję za uwagę, za wysłuchanie tego problemu i zapraszam do obejrzenia piątego odcinka z problemami, jakie najczęściej zdarzają się po sesjach. Dziękuję bardzo.